Siemanko, witajcie, z tej strony Remix, sorry. I witam was dzisiaj w odcinku, w którym porównam mój stary mikrofon, który teraz słyszycie, z moim nowym mikrofonem Trust Starzz Microfone. I od razu mówię, że ten plik filmowy, jeżeli tak to mogę nazwać, nie jest ani odszumiony, ani nic, ani zero jakiegokolwiek edycji, zero edycji tego dźwięku, więc to jest czysty dźwięk prosto z mikrofonu starego, z moich słuchawek. Więc zaraz usłyszycie odszumiony ten plik dźwiękowy, a następnie z mojego nowego mikrofonu, więc do usłyszenia za chwilę.
Okej, już jestem i teraz nagrywam to już z nowego mikrofonu, tego, którym nagrywałem ostatnie odcinki. I jak widzicie, jest trochę różnicy, przynajmniej ja ją zauważyłem, oglądając stare filmy z mikrofonem i oglądając jeden z nowszych filmów z tym mikrofonem. Więc myślę, że różnica między tymi mikrofonami jest dosyć spora. Więc to by było na tyle, dzięki. Jeszcze zaraz zobaczycie ten sam, nie, zaraz zobaczycie ten plik inny, tylko że odszumiony i wyrównany, więc do zobaczenia zaraz. Trzymajcie się, cześć. Ok, teraz słyszycie z nowego mikrofonu plik, który został odszumiony i wyrównany. Więc jeszcze myślę jest lepsza jakość, że tak powiem, pliku. Więc to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli widzicie różnicę i spodobało Wam się to porównanie, to zachęcam do polubienia tego filmu i oczywiście subskrypcji mojego kanału. Więc trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Cześć!